Królowa Camilla nie przepada za Markle, tak ja nazwala. Królowa Camilla nigdy nie próbowala zastapic Diany Williamowi i Harry'emu, jest jednak ich macocha i stara się aktywnie uczestniczyc w życiu swoich pasierbów. Kiedy Harry przedstawil Karolowi i jej Meghan Markle, Camilla była dość sceptycznie nastawiona do amerykańskiej narzeczonej ksiecia. Czula, że aktorka chce coś ugrac, wchodząc do brytyjskiej rodziny królewskiej. Kiedy doszło do Megxitu, Camilla już nie kryla się ze swoimi podejrzeniami. Oliwy do ognia dodala sama Meghan i książę Harry. Wszystko przez wywiad u Oprah Winfrey oraz film na platformie Netflix Harry i Meghan. Według Toma Bowera, komentatora, który pracuje nad biografią Meghan, Camilla od dawna podejrzała intencje księżnej. Camilli trudno było uwierzyć, że Meghan poświęciłaby swoją karierę i niezależność, by po cichu służyć rodzinie królewskiej. Kiedy Meghan i Harry wyjechali do Stanów, Camilla miała nadać synowej króla przezwisko The Minx, co w języku angielskim może oznaczać kokietkę, materialistkę, a także pinę. Camilla uważa Meghan za osobę, która zawsze chce być na pierwszym miejscu i nie ma mowy, by zgodzila się zająć wyznaczone miejsce w szeregu. Zupełnie inaczej Camilla odnosi się do księżnej Kate. Wie, że ta wiele poświęci dla rodziny. Darzy ją sporym zaufaniem. Kiedy obchodzila swoje 75 urodziny w lipcu ubiegłego roku, powierzyła żonie Williama zrobienie zdjęć do jubileuszowego artykułu na swój temat w najstarszym brytyjskim czasopiśmie Country Life. Efekt wspólnej pracy pozytywnie zaskoczył. To bardzo dobre zdjęcia. Robi to bardzo naturalnie. Świetnie się przy tym bawiliśmy, powiedział księżna w programie ITV Camilla's Country Life.